Standardowo nie włączyłem nagrania.
<laughs>
Już wiszę. Nic was nie ominęło. Zmarnowałem skrzynkę. Legion jest.
A ja ogłuszyłem Legiona, przez co dorwał tylko Bazalta.
No, na przykład.
No to przeze mnie wisi Bazalt.
No, no widzicie, wszystko przez Maxa.
Tego nic niestety.
Jeszcze nikt mnie nie chce ściągnąć. Ktoś dokończył tego gena?
Biegnę!
Nie, ni chuja.
Nie. Najpierw gen, później ty. Co ty na taką kolejność?
A on jeszcze jest trochę do zrobienia, z tego co mi się wydaje.
To s...
On tu idzie.
Nie, on się z kimś innym gania i tak on tu idzie.
No kurwa, weź, wypierdalaj, chłopie. To on mnie cały czas goni, ty. Nie, dobra.
Nie. Tamten goni, ja jestem obok. Dobra, skończyło mu się to. Idę dorobić twojego gena. Ty się nie wychylaj tam, bo oni się...
Dobra, ja stąd idę, bo weź mnie wylecz.
Uleczę cię najpierw.
Bo ja tu dostaję wpierdol generalnie.
Mhm, jak zawsze.
No to, to, to akurat...
<laughs>
<laughs> To akurat prawda.
Się przyzwyczaiłem.
No on tu zaraz przyjdzie, czekaj, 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 czekaj.
Ym...
Nie przyjdzie.
Goni kogoś innego. Dobra, idę ściągnąć, ty idź dalej.
Dobra, ja tu kręcę. Komu tu idzie?
Nie idzie tutaj.
Jest pod hakiem.
Nie wiem, jakim cudem włączył się C J teraz, ale no... E, świetnie, po prostu... To było niesamowite, <laughs> nie sądzić.
Jaki C J?
No, taka technika jest, tylko że on zamiast zniszczyć paletę, to on podniósł tamtą. Bo włączył sobie jeszcze dodatkową moc. Czyli zamiast przeskoczyć, no to... Niesamowita rzecz się wydarzyła. I teraz tamtą tuneluje.
Czekaj, czekaj, bo ja tu kończę tego gena.
Włącz tego gena. Ja ściągnę tamtą.
A ja ściągnę tą nową, a ja sobie nie zmieniłem zadania.
Witaj.
Nie, zmieniłem trzydzieści tysięcy, żeby zarobić. Dobra, nieważne. Gen skończony, a ona wisi... A tu.
No i zabójca...
Dobra, poszedł do tego gena, przejrzał się i nikogo nie zna. O ty małpo. <laughs> Bra, ja już leczę to.
To ty lecz ją tamtą. Bo ja ją tamtą zacząłem leczyć trochę.
No i super.
Dobra, idę do Trigena.
W końcu się zajmiesz czymś pożytecznym.
O ty!
O. Ja się pokazałem mordercy.
A ja też się pokazałem mordercy i drugi z random też się pokazał mordercy.
I wyrzuciłem. <laughs> Wrzuciłem go na was.
A morderca idzie za randomem. A teraz będzie szedł za mną.
A nie za mną.
Biegnie za mną na mocy i mu się skończy pewnie i mnie będzie gonił normalnie.
Ała!
Albo nie, ty mu się pokazałeś.
Nie za mocy. Nie pokazałem mu się, po prostu się bawiłem, kręciołki strzelałem.
No, pff, dobra, kurwa, nieważne. Klaudetka mi się pojawiła znikąd i nie mogłem palety zrzucić.
Nie wiem, gdzie jest ten. O, świetnie.
Dzień dobry. Komuś tam? Dobiegnie do mnie. Ała! No i chuj. <laughs> Przebiegłem pół mapy z nim.
<laughs> Ale nie padłeś, to najważniejsze chyba.
No nie, nie, bo na mocy mnie goni. Bo ta Klaudetka się nie nawinęła, to bym go ogłuszył. Albo bym dostał hita i zrzucił paletę, nie ogłuszając go.
No, coś by się wydarzyło. O, ktoś umarł.
A, no ma zgon. Coś robicie jakiegoś Genixa, bo ja to czarno widzę, powiem ci.
I właśnie zacząłem robić i pierdzielę tą skrzynkę moją. Chwilowo.
Dobra, ja idę za jakimś czerwonym genem. No, tego robisz. To nie jest czerwony gen, ale niech ci będzie.
Wyleczyć cię? Czy nie ma sensu?
A wiesz co, pierdolę to, bo i tak trzeba tamtą ściągnąć.
To ja iść, czy ty iść?
No teraz zobaczymy. Gdzie ona zawiśnie?
Tam. Dobra, uciekaj stąd.
On nawet tu idzie gdzieś. To ja idę w jej kierunku, ale jakby mnie dopadł, to...
Tak, ja idę w drugim kierunku i za mną pobiegł.
Dobra, to ja idę ją ściągnąć.
Dobra, się mindgame'uje zabójca sam. Uwielbiam to.
Nie wiem, czy jest sens, że się leczymy trochę. Znaczy niby tak, bo jest ta natka.
E, zostawił mnie.
Niszczę jakiegoś gena.
Pewnie tego naszego.
No patrz, tam mnie nie poleczy. No ja pierdolę. To za małpa. Idź za mną. O, to świnia. Net for Bobis. Bubis. Na normalu leci. A nie, myślałem, że na normalu leci. Obiegnij se to. A, to ty jesteś tu.
Uha, biegłem mu. Patrz, niedobrze.
Dobra, wyleczmy się z tego efektu.
I się wyleczył nawzajem, co na to? Gdzie jesteś?
No jak mamy zamiar jakieś geny robić, to chyba wypadałoby.
Gdzie jesteś?
Tu z tyłu przy tym czerwonym genie.
Ja nie widzę czerwonych genów.
To masz pech. Jezus, przy, przy ścianie, przy... Kurwa, nie wiem, no jak ci to powiedzieć. Są ściany, jest hak. Niedaleko gdzie się ganialiście.
To ja robię tego gena, to przyjdę do tego gena. Aha, ty robisz innego gena. No to robimy innego gena.
Tak. I tak jesteśmy w dupie, Maksiu.
Jak zrobimy te dwa geny i mi się udać powinno. Zrobię tego gena, wyleczę się.
No ja mam... O Jezus, wybuchło mi. No to już na pewno tu przyjdzie. Albo i nie.
Nie, gonię dalej tamtą.
Znaczy może tamtą chcę już dobić.
Na pewno chcę to zrobić.
Może liczy sobie haki. I wie, że ona ma już dętkę.
Może, może.
No, a ja jestem tu bliżej ściany.
Czy tam jest? Czy tam jest? Nie wiem gdzie jest. Wiem, że ja muszę się wyleczyć.
Jak ty się wyleczyłeś? A, bo ty masz jakąś moc, tą Lary, nie?
Szafką.
O, ja wybuchłem gena i do mnie idzie morderca generalnie.
Nie, to jest tak, że... Nie. To nie do ciebie, to do mnie.
Okej. To ja może dokończę, jak znowu nie wybuchnę gena, to może go dokończę.
Uh. Idzie do ciebie chyba. Nie, dalej leci.
No teraz już na... A, to chcę już nas wyeliminować.
A, ja to spieprzyłem. Dobra, jeżeli tu nie ma niczego, to ja jestem w dupie.
Idę kręcić kolejnego. Tego, co ty tam kręcił.
Jestem w dupie.
A, dobra.
No bo nie mam niczego w okolicy, tu żadnej palety, żadnego okna, bla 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 bla. Bo do ostatniego mi się nie udało tak ładnie dobiec, jak chciałem. Idzie w twoim kierunku centralnie.
No to i tak moje ślady widział.
Na pewno.
Czekaj, to ja pójdę cię ściągnąć może.
Dobra.
O, dostałem osiągnięcie jakieś. O kurwa, wylazłem mu na mordę, ale mnie nie trafił. Pff.
Super, ale zaraz się trafi.
Ale zaraz mnie trafi. Dobra. Co to za osiągnięcie jakieś śmieszne? Muszę zobaczyć. W grach publicznych coś tam zrób. I to w sumie było jak... Biegłem sobie.
No.
Może ilość kroków.
Nie wiem, czy to osiągnięcie. Ja wiem, bo pewnie jakieś nowe osiągnięcia doszły od tego.
Pewnie nie. Nie, to raczej nie jest. No. A może nowe? Czekaj, gdzie tu są... Aha, tu się umiera, a ja osiągnięcia. Pamiętaj o rodowodzie. W grach publicznych ujawnij aurę zabójcy łącznie sześćdziesiąt sekund w jednej próbie. No to chyba nowe jest.
Tak, musi być nowe. Trevor, to smaku publiczny chwila do przeszkód.
Bo mało osób zrobiło, a to jest takie w sumie dosyć basicowe.
Przeszkód.
No dobra, no. Był lepszy.
No. Ale nie wiem, czy był taki lepszy. Ja nie wiem, z czym się gonić.
No od nas, od naszej drużyny był lepszy, no. Dobra, pauza.
Mm.
Odpauzować.
Brak Nostromo. Uhuhu. Witaj. Co to jest? Nie wiem, co to jest.
Dobra, czerwone geny. Jeden jest tutaj. O, miałem zwiecha. Ciekawe jaki killer.
Nie wiem czemu, ale ja słyszę kołysankę łowczyni, ale nie mam tego, że słyszę tę kołysankę łowczyni.
Mm.
No słyszę tak cichą kołysaneczkę, ale nie pojawia mi się ten, ten, ten serduszko.
Może ci się wydaje.
Może mi się wydaje, a ja nie wiem.
A może nie. Byleby nie wleciał tutaj do głównego, bo mamy mocno robione.
O Jezu, ja też leżę w głównym, tylko z tyłu.
A to z tyłu se może być.
Dobra, pierwszy gen. Pyk.
Bo ja jestem za wami daleko.
Czerwo... No my, ja idę do czerwonego. Ona chyba też ma déjà vu, więc idę z nią.
Idę też do czerwonego. Też bo jest spoko.
No.
No. A w ogóle w tym update'cie to oni bardzo dużo takich nie bezużytecznych perków zrobią użytecznych, a więc może ci się tam coś pozmieniać.
O.
Bo faktycznie zrobią się w końcu, że no y, mają sens te perki, nie są takie, że faktycznie ci ostatecznie nic nie dadzą. O, włączę te pułapki, rury.
Kurwa, rzucę już tu. A, ona nie mnie goni. Dobrze wiedzieć. Chyba. Nie mnie goni, to kto ją ogłuszył? Jezus, ale żem se wbiegł. Miejsce, gdzie nic nie ma. A, to żem se użył tego gibkiej. Pff. No dobra. Ale dwa geny zrobione. To nie jest najgorszy wynik.
No, to się robi, o kurde, ma hasztagi.
A ja i tak bym pierwszy pewnie wisiał.
Mam jakąś apteczkę brązową, to tam się wybierze. Jeszcze totem by mi się przydał. Idę po ciebie.
Jest tu jeszcze. Bierze topory i idzie w świat.
A jest rogata?
A nie zwróciłem uwagi.
Bym się jej pogadać, spróbował się zaprzyjaźnić.
Nie zwróciłem uwagi na to.
I będę jej pomagał.
O ty małpo.
Chyba po ciebie idzie jeszcze. Tak. O, to będzie super życzonko.
Dawajcie mniej.
No właśnie chciałem cię, ale tamtego przytuliło.
Goni tamtą. Jest po drugiej stronie mapy. Poniszczyła Genixa.
Mm, błaga, topór będzie leciał.
Nas?
Mhm, nie goni tam. Tylko tutaj do nas idzie. A nie, jednak tamtą goni teraz. Dobra, ja bym potrzebował totema znaleźć.
Ja się zastanawiam, czy jej wbiegnę w mordę, czy nie. A dobra, widzę gdzie jest, bo padła paleta. A, a ona też padła.
Mhm.
Ajajaj. Wlazłem do głównego.
Dobra, ja po nią pójdę.
No. Jest jakieś wyjście?
Krzywą drogą.
Tu jest wyjście. Do tego gena, co już kręciliśmy. E! Nie.
O!
Apteczką cię wyleczę.
Oni się gdzieś tu gonią niedaleko mnie jakoś. Znaczy, dobra, w sumie daleko, bo już nie mam terroru. <clears throat>
Nie wierzę, tuneluję.
No, no to wychodzi. A mnie nie tunelowała.
Właśnie.
Czy myśmy się poleczyli?
No ale ja ją leczyłem tam.
Jeszcze tamtego ziomka poleczyli.
O kurde, przypuszczam, mam tu zabójca przyjdzie. Dobra, ściągnę cię.
No, już mi tu rzuca. Kurde.
I wyleczę cię teraz gdzieś bardziej.
Ale nie chyba... Do mnie? Nie. To przypadkowy chyba był topór.
No, możliwe, bo ona jest bardziej...
Ta, przypadkowy. Albo taki sp... spał... Ta. Chociaż on nie miał widełek, że go goni.
No bo ona go z dupy strony, bo jest przy nas. I tak bardziej do nas próbowała przejść, tamtego znalazła.
Aha. Dobra, kolejny czerwony gen.
Mam nadzieję, że tam ci udało się uciec bezpiecznie.
O! Blokują się geny. Czemu się zablokował gen?
Nie wiem, ale ja kolejnego ściągam.
Dobra, idę po niego.
Nie, ja już ściągam.
Aha, ty już ściągasz. Dobra, to ja wracam się do tego gena, bo i się i tak się odblokował. Dobra, leczę tą.
Bloody hell!
Co się ten... Co została stunelona.
No, no idzie tuneli dalej. Tego co widzę.
O kurwa. Przyniósł nam tu ją.
Nie.
No i za mną, kurwa.
Leczyłem. Dobrze, że nie zostałem tuneli.
Albo mnie po prostu rzuciła tylko. Żebym spierdalał.
Może, kto wie, dobra. Ja mam tego kolejnego.
O kurde, ażem odjebał. No to leżę.
No dobrze, ja mam tego gena.
Ach, dobra. Ja i takie zabawy. Mhm, na pewno. Chyba musiał być naprawdę upośledzony morderca.
No.
Żeby wyszło gonienie się wokół tego. Przeszkody jakieś.
Mam nadzieję, że tam ktoś kręci tego gena. Widzę, że chyba...
Wszyscy kręcą gena.
Tak, kręcicie.
Kurde, bo nie skończę zaraz tego gena.
No i dobrze.
Ja bym dokończył tego, w takim bądź razie.
Był czerwony, a ty też kręcisz czerwonego.
No teraz tak.
Nie, on był wcześniej już czerwony.
O. Teraz to wszystkie są czerwone, więc wiesz.
No tak, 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 ale on był od początku czerwony.
A, i za tamtą polas.
Wracaj do gena.
No się to robię.
To ja już nie podchodzę do genów.
Nie, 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 ty bardziej w kierunku bramy się kieruj.
Ja nawet nie wiem, gdzie tu są te bramy. A dobra, jedna jest chyba za moimi plecami.
Mm. Kurde.
Kręć, kręć, kręć.
Powinienem skręcić.
No ja stoję przy bramie. Otwieram tą... Jakby ci to powiedzieć. Tam, gdzie chyba pierwszy, pierwszego dopadło.
Kurwa! Zaciąłem się o wszystko, co było możliwe na drodze.
Tam biegnie do ciebie tamten ziomek. Jak coś.
A, serio musiałem się zaciąć o wszystko na drodze. Akurat nie byłem w takim miejscu, gdzie mnie wszystko pozacinało.
Dobra, jedna brama na dziewięć dziewięć.
A i do piwnicy idę. To jak chcesz, musicie mnie tu we dwójkę wziąć, ona będzie kampić.
No dobra.
Na górze wychodzi.
Tamten gdzieś jest chyba. A gdzie się wchodzi do tej piwnicy?
Tak, on tam też, no ona będzie kampić. Na, na zewnątrz jest wejście. Ona przeładowuje teraz. Tylko tamten jest daleko aktualnie.
A, widzę, widzę, widzę. Gdzie tamten jest?
W głównym się, się gania.
A zgania się z nią!
Nie gania się, nie wiem czy ona, ona jest gdzieś tutaj, on się kręci.
Tu wyszła i rzuciła toporem.
No, to nie wiem, jakbyś tam w dwójkę.
No to ja sam... Ona mnie nie widzi, ale to sam nie dam rady.
On jesteście blisko siebie. A tamtego zaczęła gonić, ale zostawi, zostawiła.
Ona na wejściu stoi.
Dobra. Liczymy na szczęście? Nie udało się.
Eee. Kurwa, no nie wiem, wbijać czy nie?
Kurwa, jebane. No zginiesz, uciekaj.
Dobra.
Już nie ma sensu, tamten też ucieka. Kuźwa, nie wierzę w to. Po prostu musiałem mieć prostą drogę i musiałem we wszystko wpaść, co tylko kurwa mogłem.
Ajajaj, gdyby nie... Gdyby nie... Gdyby nie piwnia, to by się udało.
Na pewno, tylko musiałem wpaść kurwa we wszystko, co mogłem.
Ona kurczę tu stała. Znaczy... Dobra. Gdyby nie to, że... Znaczy jakbyśmy byli bardziej zgrani, jakby to był ktoś, z kim jesteśmy na czacie, to by się szło to jakoś ugrać. A my nie wiedzieliśmy kto, który...
Mhm.
Kto... Kto co zrobić, nie?
Aha.
Nie, ja kurwa musiałem się zablokować przez Dokładnie, tak chyba.
Ja latałem jak debil i on latał jak debil. I w sumie nic z tego nie wynikło.
Ale ja serio musiałem kurwa wbiec w pierwszą lepszą ścianę. Jestem tu kurwa tak zły, że tamtej się udało, bo akurat ten długim korytarzem, pierwszy, bo długim korytarzem leciałem, a później się zablokowałem, bo mnie uderzyła, przez co miałem tego boosta i wleciałem idealnie w ścianę kurwa, tego śmiecia.